Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj pięć minut o, o Piotrze Stokowcu. Chwilę temu zwolnionym z Lechii Gdańsk. Przyjrzę się temu trenerowi i dlaczego tak się stało. Moja opinia. Piotr Stokowiec, pochodzący z Kielc, wychowanek Orlęta Kielce, później Błękitni Kielce, sto trzydzieści jeden meczów w Ekstraklasie, osiem goli, między innymi Dyskobolia Grodzisk Wielkopolski, Polonia Warszawa czy Śląsk Wrocław, była też Dania, ale w Polonii Warszawa kończył swoją ekstraklasową karierę. Jako trener zaczynał w Widzewie, były Wigry Suwałki i była Polonia Warszawa, kiedy dostał samodzielnie zespół w sezonie dwanaście trzynaście. Zespół kupiony przez biznesmena Ireneusza Króla. Słynna kasa będzie jutro. Wtedy w Polonii działo się źle, zawodnicy odchodzili. Po rundzie jesiennej sezonu dwanaście trzynaście warszawska Polonia była na trzecim miejscu w Ekstraklasie. Sezon Piotr Stokowiec zakończył na fenomenalnym szóstym miejscu, bez pieniędzy, bez jakiejś nobilitacji piłkarzy, którzy nie mieli w głowach granie, tylko martwili się, co będzie jutro, nie dostając pieniędzy. Z Polonii Warszawa trafił do Jagiellonii Białystok. Tam miał jedynym sukcesem można zaznaczyć, że był półfinał Pucharu Polski, został zwolniony po meczu z Lechem Poznań jeden do sześciu i w sezonie dwanaście trzynaście, w sezonie trzynaście czternaście pod koniec tego sezonu przyszedł do Zagłębia Lubin, tworząc świetny, świetny, świetny i jeszcze raz świetny czas. trzy i pół roku w Lubinie, spadek z Ekstraklasy, awans do Ekstraklasy, trzecie miejsce w Ekstraklasie, trzy rundy eliminacji Ligi Europy, pechowo przegrany dwumecz z duńskim Sonderjyskie i w listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku zostaje zwolniony. W dwa tysiące osiemnastym roku w marcu jest trenerem gdańskiej Lechii i w tymże sezonie, pod koniec tego sezonu, udaje mu się utrzymać Gdańszczan w piłkarskiej Ekstraklasie. To był trudny czas, czas dla Gdańszczan, bo mieli problemy, były zwolnienia, no i właśnie Piotr Stokowiec znowu ratował, tak jak miał ratować w Lubinie, dobrą piłkę. Uratował Lechię Gdańsk przed spadkiem. Później były świetny, był świetny czas, między innymi trzecie miejsce w piłkarskiej Ekstraklasie, między innymi Puchar Polski, między innymi Super Puchar Polski, dwumecz z Brøndby, dość pechowo przegrany w Kopenhadze, ale ten pierwszy mecz zwycięski w Gdańsku z Brøndby dwa jeden, wydaje mi się, że tam Lechia mogła wygrać wyżej i pewnie w Kopenhadze dałaby radę awansować. Dobry czas w Gdańsku, poukładał Lechię, wielu fajnych piłkarzy, między innymi Jarek Kubicki, yy, ściągnął go z Zagłębia Lubin, FlavioPaixao pod jego skrzydłami, pod skrzydłami Piotra Stokowca Flavio co sezon strzelał mnóstwo goli. BartoszKopacz przecież przyszedł i wielu innych zawodników, nawet te teraz niedawne transfery Lechii jak Conrado czy wcześniej Sajew też dawali radę w tej Lechii. I co nagle się stało, że Piotr Stokowiec zostaje zwolniony?
Po, w tym sezonie po sześciu kolejkach LechiaGdańsk ma dwa zwycięstwa, trzy remisy i tylko jedną porażkę, porażkę na ciężkim terenie w Poznaniu z Lechem. Zostaje zwolniony. Wcześniej dobre układy z, Adamem, z AdamemMandziarą, prezesem Lechii Gdańsk, spowodowały, że miał pewną pozycję Piotr Stokowiec w Gdańsku, ale z Pawłem Żelemem tak już nie było. Podobno sytuacja wyglądała następująco, że do czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Piotr Stokowiec będzie w Gdańsku, ale nie zostanie z nim przedłużony kontrakt. Więc prezesi Lechii postanowili, że skoro nie dogadamy się z Piotrem Stokowcem, albo może inaczej, nie chcemy, by Piotr Stokowiec tworzył projekt LechiaGdańsk po dwa tysiące dwudziestym drugim roku, rozstańmy się wcześniej. No i dziwne, dla mnie głupie rozstanie. Po meczu z Radomiakiem Lechia zagrała świetną pierwszą połowę. Fakt, remis z Beniaminkiem, który ma dwa zwycięstwa, na rozkładzie ma Legię Warszawę, Wartę Poznań i remis w Poznaniu. I nagle takie zwolnienie z dnia na dzień. Piłkarze są w szoku, wszyscy są w szoku, cała piłkarska Polska jest w szoku, że pierwszym trenerem zwolnionym w piłkarskiej Ekstraklasie jest Piotr Stokowiec w sezonie dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, tym ciężkim sezonie, kiedy poprzednio była ta pandemia i różne takie zagrożenia, które nadal są. Nagle Piotr Stokowiec odchodzi, zostawia statek po trzy i pół letniej przerwie. Uważam, że to jest bardzo dobra praca, ciężko przepracowany okres i z Jarosławem Bako, z Łukaszem, z Łukaszem Smolarowem, z Pawłem Habratem, czyli ze sztabem szkoleniowym gdańskim, gdańskiej Lechii, tej Lechii dali ci ludzie z Piotrem Stokowcem na czele mega duży impuls, powtarzam, trzy i pół roku i podobna historia, tak jak w Lubinie, trzy i pół roku w Lubinie i około trzy i pół roku pracy w Gdańsku. Co teraz z Piotrem Stokowcem? Mówi się o reprezentacji Polski, o sztabie szkoleniowym Paulo Sousy. Ja osobiście nie wiem, ale wiem jedno, będzie to gorące nazwisko na rynku piłkarskiej Ekstraklasy. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję za suby, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, hej!